Cześć, Paulus z tej strony. Kolejne zadanie z eventu świątecznego Krampus Hunt. Everglades, poszukiwacz gwiezdnego pyłu. Zbierz gwiezdny pył tak szybko jak to możliwe, zanim rozproszy się bez śladu na wietrze. Wyposaż i aktywuj okulary z zorzą polarną. No tak się składa, że właśnie wygrałem te okulary. Mam je. Jesteśmy na Everglades. No i teraz pytanie, czy ja to zrobię w dzień czy w nocy? Dobra, aktywujemy okulary. Mam je na sobie. Nie wiem, o co chodzi w tym zadaniu, jak to będę musiał złapać ten pył, no ale zobaczymy. No dobra. Okulary założone, tutaj jest pyłek. No i co? Mam szybko skakać po tym? Tutaj jest kolejny. Czy jak rozumiem, to muszę się przemieszczać na tych pomostach, okej. Okej, ciekawe. Już widziałem tam kolejne w oddali. Gdzie te pyłki? Tutaj nie ma, może na ostatnim będzie. Jest. No i tutaj tak samo. Ekstra, lodowy żeton. No i misja wykonana, mega szybko. I przy okazji kolejna misja, bo to było dwie połączone ze sobą. Niewidzialny walc wśród gwiazd. Dwie misje za jednym razem. Bardzo fajnie. Czyli co? Tylko chodziło o to, żeby zebrać pyłek. Dobrze, wracając do tego zadania Gwiezdny Pył, znajdujemy się teraz na samotnej gwieździe i zobaczmy, co się stanie. Po zdobyciu okularów z zorzą polarną wszystko nam się ładnie tutaj łączy. Dobra, weź worek, aby zacząć zbierać gwiezdny pył. Czyli jak dobrze rozumiem, na każdym łowisku, które bierze udział w evencie, są worki czerwone i niebieskie. Jeżeli mamy okulary z zorzą polarną, to możemy bawić się i zbierać gwiezdny pył, a dzięki temu zdobywamy lodowe żetony. Ma to sens. No i właśnie mamy nagrodę. I z tego, co zauważyłem, dobra, widzicie, worek zniknął. To dobra, zakładamy okulary. No i szukamy tego pyłku. Gdzie ten pyłek jest? Ok, widzę go tu. No i zobaczymy, czy dostanę żeton. Tak możemy właśnie zdobywać żetony. Dobra, jeden jest.
O, samotna gwiazda, duże łowisko, więc trzeba troszeczkę pochodzić. Nie mam pojęcia, gdzie się ukrywają te gwiezdne pyłki. Widzę kolejny. Pewnie musimy obejść dookoła. Dobra, jeszcze dwa. Szósty, jeszcze jeden. Gdzie on się ukrywa? Tam jest. Tu się ukrywał. No i mamy. I tak codziennie możemy przychodzić i zbierać sobie gwiezdny pył na danym łowisku. Zobaczmy żetonik. Ekwipunek specjalne. No i mam tutaj lodowy żeton. Zostało mi dziewięć, które wykupiłem, jak wykonywałem event. A tutaj są osobne. Dobra, to lecimy na kolejne łowisko na Leśni Willa i też sobie zbierzemy pyłek. To zacznijmy od tego miejsca. Musimy najpierw lokalizować niebieski worek. Pierniczki się przydadzą, ok, na łowienie rybek na tym akwenie. Teraz gdzie jest niebieski worek? Z prezentami. Ok, nie ma nikogo na łowisku, sam jestem. Czerwony już widzę w oddali. Tutaj mamy właśnie pod tą altaną prezent. No dobra, kawałki karmelu w tym momencie mi są zbędne. Tu jest czerwony worek. Nadal nie mam pojęcia, jak zdobyć latarkę Mikołaja. Szukam szybciutko niebieskiego i odpalamy nasze okulary. A tam jest, widzimy go, ok. Dobra, mamy tutaj woreczek. Zakładamy okulary. No i szukamy pyłku. Czyli co, dookoła. Już widzę tutaj w oddali. Znowu siedem sztuk.
No genialnie, genialnie, naprawdę bardzo fajnie. Wszystko ładnie ze sobą jest powiązane. I dzięki temu, że sobie zdobyłem teraz dwa lodowe żetony, będę mógł na tym łowisku y, robić kolejną misję. Zaraz wam tu pokażę. I może się uda wykonać dwie albo trzy nawet misje w tym evencie świątecznym Krampus Hunt. Trzeba troszeczkę pochodzić, ale warto. Jest kolejny pyłek za ogrodzeniem. O, tutaj był w krzakach, a się schował mi wariat. Okej. Mam nadzieję, że niczego nie ominąłem. To jeszcze dwa. Tutaj jest za krzakami. No i już widzę kolejny za ogrodzeniem. Elegancko. Naprawdę świetnie. No i mamy kolejny żeton. Bardzo, bardzo fajnie. I tak możemy się bawić właśnie, chodząc po łowiskach i zbierając gwiezdny pył. No i na zakończenie chciałbym życzyć wszystkim zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku. Do usłyszenia w następnych materiałach. Cześć!